Halo? Cześć Sylwia. Słuchaj, ja już jestem w szkole. Jakbyś mogła podejść z mapą, ustaliłybyśmy dokładnie trasę naszej wycieczki. Po kolei, co, co najpierw, co, co później, co na końcu. Mm, fajnie, to czekam na Ciebie. No, pa.
Dzień dobry, Pani Kasiu.
O, dzień dobry Sylwia.
Już jestem.
Fajnie, że jesteś. Rozłóż, popatrzymy, co możemy tutaj obejrzeć, w którą stronę pojechać. Mhm. Tu jest Grom, super. Ruszamy spod szkoły.
Tak, pojechałybyśmy w, pojechałybyśmy w stronę stacji P K P.
I co proponujesz? Mhm. Tą asfaltową drogą, tak?
E, dro- asfaltową drogą, tak.
Mhm.
Później byśmy skręcili w drogę polną e, i dojechali do jeziora e, Białego.
Mhm.
No i tak, tak.
Tam koło żwirowni, tak? Tam byśmy pokazały dzieciom żwirownię, powiedziały, do czego kiedyś służyła, bo teraz już jest nieczynna. I z tej żwirowni co dalej?
Ze żwirowni wrócilibyśmy drogą leśną i dojechało, dojechalibyśmy do rezerwatu przyrody Sołtysek.
Mhm. O, fajnie.
Tutaj. Następnie e, pojechalibyśmy też drogą polną do gospodarstwa agroturystycznego, do Jutrzenki.
Do Jutrzenki. O, super, obejrzałyby sobie konie.
E, I później z Jutrzenki moglibyśmy pojechać na plac zabaw e, Nowum, na ten duży plac zabaw.
Mhm, na ten duży.
Mhm.
O, i tam, wiesz co, proponuję, żebyśmy odpoczęli.
Mhm.
Dzieci by się napiły, chwilkę odpoczęły, nabrały sił.
W centrum wsi jest e, ta mazurska chatka, to byśmy pokazały dzieciakom, a później byśmy, a później byśmy pojechały, pojechali nad jezioro e, Leleskie.
Mhm. Mhm. O, ciekawostka. To fajnie. I tam rozbijemy namioty, rozpalimy później ognisko, y, popieczemy kiełbaski, ziemniaczki, no i pocieszymy się z całej naszej wyprawy.
No fajnie. No to świetnie.
Mhm.
To się zbieramy.
To zbieramy się.
Halo?
Halo? Yy, Karol? Słuchaj, czekam już na Ciebie i na resztę grupy z panią Sylwią w szkole, także zbierajcie się wszyscy i wyruszamy sprzed szkoły. Mm, do zobaczenia.
Dobrze, już jedziemy. Chłopaki! Chłopaki, jedziemy. Jedziemy na spotkanie.
Halo? Tak? Jeszcze raz gdzie? Dobra, jedziemy. No pa.
Witam, dyrektorze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. A cóż to się wydarzyło w naszej szkole?
Wybieramy się na wycieczkę z grupą naszych dzieciaków, z panią Sylwią, z panią Iwonką, zwiedzić najciekawsze obiekty, później rozbić się nad Jeziorem Leleckim, zrobić tam mały obóz, ognisko.
No i taki jest plan naszej wycieczki dzisiejszej.
Aha, no to fajnie, to cieszy mnie bardzo, że zaczynamy spod szkoły. Yy, musicie wiedzieć, że nasza szkoła liczy już przeszło sto lat. A tak naprawdę historia mówi, że w tym miejscu już w tysiąc siedemset trzydziestym roku była drewniana szkoła. Na miejscu tej drewnianej szkoły na początku dwudziestego wieku wybudowano e, ceglaną, którą, przed którą stoimy. Czyli od przeszło stu lat tutaj zaczęła się nauka i trwa do dnia dzisiejszego. Zobaczcie, jakie to jest centrum e, edukacji na terenie naszej małej, co prawda mazurskiej wsi Grom. Także cieszę się niezmiernie, że, że zaczynacie stąd, od kawałka historii, która już jest datowana od osiemnastego wieku, a pewnie tutaj są jeszcze inne ciekawe miejsca, które chcecie zobaczyć. W czym wam pomóc?
Y, Mamy prośbę, panie dyrektorze, na to pole namiotowe y, nad jeziorem, żeby pan nam dowiózł trochę drewna. I tu mamy spakowany koszyk y, z piciem, y, ze słodkościami.
Dobrze.
To będziemy w kontakcie.
Dobrze. No dobrze. To widzimy się w takim razie na jeziorem, tak?
Nad jeziorem. Super.
To udanej wycieczki i bezpiecznej. Wszystkiego dobrego. Miłego zwiedzania.
Dziękujemy.
Słuchajcie, teraz jesteśmy na terenie byłej żwirowni. Ona w tej chwili jest nieczynna, jak widzicie, jest porośnięta drzewami, ale kiedyś w Gromie była cegielnia i stąd był wywożony do niej żwir, tak? E, później był wywożony do e, Pasymia. Teraz e, my przyjechaliśmy, pozjeżdżaliście rowerami i tak się dzieje na co dzień. Przyjeżdżają tutaj mieszkańcy krosami, czym tam jeszcze? E, rowerami i wykorzystują ten teren.
Rowerami, kładami.
Rezerwat florystyczny Sołtysek został utworzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w celu zachowania stanowiska Chemedafny północnej. Ten reliktowy gatunek występuje na Warmii i Mazurach zaledwie na trzech stanowiskach. Najważniejszym zbiorowiskiem leśnym na terenie torfowiska jest sosnowy bór bagienny. Otwartą część torfowiska zajmuje szuwar darniowy, paprociowy oraz zespół mszycy nitkowatej. Przeprowadzone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku badania wskazały na obecność stu dziesięciu gatunków roślin naczyniowatych oraz sześćdziesięciu trzech mszaki.
Odpoczęliście już?
Tak.
Możemy dalej
Tak.
Tak.
ruszać?
No.
A pamiętacie, gdzie już byliśmy?
Tak. Tak.
Kto przypomni?
To przypomnij.
E, mogę ja.
Mhm.
E, w żwirowni, e, w, soł, na, w, w rezerwacie Sołtysek, w gospodarstwie agroturystycznym tym, i teraz tutaj, na placu zabaw nową.
Mhm. Co nam zostało jeszcze?
E, została nam chatka mazurska
Jezioro.
Mhm.
i jezioro Lelewskie.
Super.
To co, jedziemy?
Dobra.
Wiesz, ale
Ale no myślałam, że
Trzymaj tak, żeby ciepło było.
Jesteśmy już po naszej wyprawie. Myślę, że dla wszystkich było ciekawie, że każdy znalazł coś dla siebie. Może niektórzy zobaczyli coś nowego w naszej miejscowości, może coś, co zainspiruje, może zaprosicie swoich bliskich, koleżanki, kolegów. Zjedliśmy posiłek i teraz mamy czas na odpoczynek.